Tak. Siemaneczko ludziska, y, tutaj Kubson i ze mną jest Piękny. Przywitaj się.
Siemaneczko.
Dobra. I my teraz jedziemy do punktu H.
Kurde, nie! Poślizg! Musimy zmienić auto, szybko, szybko.
Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj.
Zmieniamy auto, szybko, szybko.
Nie, dobra, biegniemy, ja biegnę.
Jestem w policji, do widzenia.
A tam będą pewno goście, bo już jednego naszego zabili.
Gdzie ty jesteś?
Ja pobiegłem tam, siema.
Gdzie jesteś?
No zobacz na mapie i chodź do mnie. Ej, przejęli punkt H. Chodź do mnie.
Bijaj, bijaj tam. Tam jest.
Co ja robię?
O, o.
Co ja robię? Widzowie, nie patrzcie, jak ja strzelam, bo ja strzelam. Jakaś muza się włączyła.
Zginąłem, bo nie miałem am...
Dobra, to tam się, odrodzimy się tam, gdzie się chyba zginę y, y, tego.
Miałem tylko w pistoleciku amunicję.
Dobra, do punktu H, do punktu H. Spróbujmy to przejąć.
Ja nie mogę, ludzie... Ludzie, musimy to przejąć, ja nie mogę. Ja muszę z pistoleciku... O dobra, mam pełno ammo, dobra, dobra. Idę, idę. Ja, ja się bawię w policjanta i się...
Dobra, ja widzę kolegi.
Defuzujemy bombę, szybko, szybko, szybko. Mamy akcję policyjną.
Ja na odległość bawię.
Ja? Ja? No ja!
Jak ja go nie zabijam, jak mu ciągle w ryja strzelam.
Właśnie ja tak samo miałem.
Ej, zginął chyba. No nie no, dwóch we mnie nawalało i zginąłem.
Kuba, leć tam. Defuzuj, defuzuj bombę! Słuchaj, bombę.
A jakaś muza się włącza, jak zginę.
Ja się, ja się bawię w policjanta i tyle, mam moje łeb chodzi.
No dawaj. A ty jesteś tam, patrz na afro.
Nie. Biegnę, tam biegnę.
Serio, ile on do punktu H? Mało. Czekaj, będę w nich z daleka nawalał.
Dobra, jest, jestem pod nimi.
Oni z daleka tak dobrze nie umieją strzelać. No jak on nie zginął?
Jest, jestem tam, za chwilę będę defuzował.
No nie, on miał snajperkę, kurde.
No właśnie wiem, gościu mnie zabił jakiegoś kałasznika. Nie wiem.
A mnie, a mnie zabił koleś, bo miał snajperę jakąś.
Nie na blisko jakiś gościu wziął i tyle.
On miał dobre bronie. Dobra, ja mi do plecy. Takie napierdalać, nie?
Dobra, to się na szybko.
Takie... Takie gi gimper, gimper z tymi. Gimper z U S P, te, z tymi. Z makami. Dobra. Skrada się powoli. Co zrobi? Przyspiesza.
Tam. Nawala do przeciwnika i go nie zabija. A co oni mają za broń, że mnie tak szybko zabijają? Ciężko przejąć ich punkt.
Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku.
Nie.
Tak, bo ja muszę kończyć.
Dobra, to nara.